To jest podcast z cyklu Technicznie rzecz biorąc. Rozmawiają Paweł Leszczak i Łukasz Burzyński. Zapraszamy. Cześć, witamy Was serdecznie na w kolejnym już odcinku Nowych Kształtów z serii Technicznie rzecz biorąc. Dzisiaj widzicie aranżacja tak trochę nietypowa, ale z drugiej strony już nas widzieliście tak naprawdę na poprzednim podcaście o bezwarunkowym dochodzie gwarantowanym w tej formule. Wtedy to Paweł się wziął za przewodzenie temu naszemu spotkaniu. Tym razem to ja się wezmę i odpytam na temat, <laughs> który tak naprawdę dotyka nas wszystkich i jest bardzo poważny.
Denerwuje nas chyba bardziej niż jeden temat polityczny. Ale polityków też dotyka temat, to są drukarki.
Tak, drukarki. Właśnie nawet takie wprowadzenie zrobiłeś, ja sobie tutaj zacytuję, że żywią się te drukarki strachem, potrafią wyczuć pośpiech, psują się wyłącznie wtedy, kiedy najbardziej ich potrzebujesz. I w sumie to był wstęp do twojego artykułu nawet.
Chciałbym przeprosić, bo podałem dane nieprawdziwe. Oczywiście psują się znacznie częściej, bo to wiadomo, ale wybaczycie mi chyba taką fikcję literacką.
No rzeczywiście tak jest trochę i teraz w ogóle tutaj jeszcze trochę robiąc wstęp, zauważcie, bo może uważacie, że wy akurat macie dwie lewe ręce do technologii, ale no już nawet w tym artykule też zostało to zresztą powiedziane, ale to jest bardzo powszechna wiedza, że każdy ma problem z drukarkami. To nie jest tak, że wy macie problem tylko, tak naprawdę każdy ten problem ma i to jest w sumie trochę no dziwne, bo urządzenie nie jest zupełnie skomplikowane, a patrząc na to, że jakby swoją historią sięga 500 lat wstecz, no to jest nawet to, powiedziałbym, dosyć dziwne, że nie potrafi się tego dobrze zrobić, bo no z punktu widzenia nawet jak sobie tak analizuję trochę w głowie, jak to jest skonstruowane, no to nie jest zupełnie jakby w żaden sposób bardzo skomplikowany proces. Powiedziałbyś.
<laughs> Znaczy, też bym tak powiedział, dopóki nie zrobiłem researchu. No może od razu powiem, dlaczego był ten temat, bo mnie zdenerwowała drukarka. Tak po prostu, ale nie umiem siedzieć tak po prostu, więc zacząłem szukać czemu to tak działa, właściwie czemu nie działa, skąd są te problemy. 2 tygodnie później, jak już wyszedłem z odmętów internetu, mogę powiedzieć, że jestem zaskoczony, jak dobrze działają drukarki. Wiem, psują się, są upierdliwe i nie działają i tak dalej.
I mogłyby działać lepiej. Jak najbardziej jest wiele powodów głupich, strasznie głupich, dlaczego drukarki nie działają. O tym pewnie będzie za chwilę. Ale zacząłbym od tego, że drukarka jest cudem techniki, to znaczy powiedzieli, że mają 500 lat. Pamiętajmy, że 500, 400, 300, tak nawet 100 lat temu drukowaniem zajmowali się specjaliści. W mojej rodzinie było trochę drukarzy. Kończyło się specjalne szkoły i potem umiało się nawet zrobić coś, ale w zasadzie, żeby umieć więcej zrobić coś, to miało się 30 lat doświadczenia w zawodzie. Drukarnie były olbrzymim biznesem, olbrzymim przemysłem, wymagającym niesamowitej ilości wiedzy technicznej oraz sprzętu. Drogiego, dokładnego sprzętu. Dzisiaj drukarki można kupić za kilka stów. No, już nie pamiętam cen na potrzeby artykułu, sprawdzałem, ale tak, kilka stów to jest najlepsze określenie, ile wydaje się na drukarki minus tusz. I ma je każdy. Dlatego prosiłbym teraz, tak przed, jak mnie oglądacie, jak mnie słuchacie, podnieście rękę, jeśli kupujecie drogi profesjonalny papier do wydruku. No nie, może oglądacie w tramwaju, głupio by wam było, no wiem, ale pewnie nie podniesiecie tej ręki, bo nikt nie kupuje dobrych papierów. Nikt, żaden. Papiery są tanie, no bo po co kupować drogi? Więc wyobraźmy sobie, że mamy zrobić samochód rajdowy, który jeździ na płynie do spryskiwacza jako benzynie. Nie? Także no tak, to są problemy i będą problemy.
Owszem, no są skomplikowane te drukarki, o czym zaraz się dowiemy, ale sam proces jakby no całkiem tak można powiedzieć, że nie wygląda zupełnie skomplikowanie. Dopiero później z pewnych powodów się one jakby komplikują. No to w ogóle pierwsze pytanie, dlaczego te drukarki się psują?
Nie ma prostej odpowiedzi. To znaczy w jednym z materiałów źródłowych, czyli wywiadów z twórcami drukarek, trafiłem na takie określenie, że no, drukarka jest przecież prosta, no, wkładasz papier, ma się wydrukować. No, proszę, no, drodzy słuchacze, poród jest prosty, to znaczy idzie kobieta z dużym brzuchem i wychodzi z dzieckiem. Nie? No, co tu może się zepsuć? To jest trochę na tej samej zasadzie. Koncepcja jest bardzo prosta, no, implementacja jest o wiele trudniejsza. Pierwszym takim etapem, który jest wbrew pozorom bardzo dobrze opanowany w drukarkach komercyjnych, takich tych małych na A4, sam proces wydruku jednej strony to jest kilkanaście, nawet tysięcy pojedynczych akcji, które mogą się udać bądź nie udać. Często jak jedna z nich się nie uda, to wydruk no, idzie do kosza, zemnie się, drukarka zje nam papier albo źle wydrukuje. Żeby dać taką... My operujemy zawsze przykładami, żeby to tak przedstawić, dlaczego to jest takie skomplikowane. Wyobraźmy sobie, że mamy marker, taki, jakim pisze się po białej tablicy, i to jest nasza dokładność tej skali. Po czym używamy go na kartce, która no, zawsze ma jakieś błędy.
Czasami będzie trochę szersza, czasami będzie trochę wyższa, czasami nie będzie idealnym prostokątem. I wyobraźmy sobie, że błędy, same błędy, nie kartka, mogą być szerokości dwupasmówki. I tak właśnie działają drukarki. Błędy w rozmiarze A4, takiej akceptowalnej przez drukarki, to jest jak dwupasmówka, podczas gdy precyzja jednego piksela, no tak, jest jak taki marker. Więc jest szereg, szereg problemów na poziomie fizycznym, ale prawdziwe problemy zaczynają się na poziomie software'owym. To znaczy nie ma jednego sterownika do drukarek, nie ma nawet jednej technologii, na którą byśmy się zgodzili do drukarek, jakiegoś sposobu dogadywania się. Na przykład dużo ludzi narzeka na Bluetooth, ale to jest jeden standard, który można przestrzegać. W przypadku drukarek nie. W żadnym wypadku. Każda drukarka ma swoje sterowniki, każda drukarka ma swoje rozwiązania i tak dalej.
Tutaj chciałbym w ogóle wejść w szczegóły trochę tego, co powiedziałeś, bo w ogóle pierwsze pytanie w związku z tym, czy takie, w sensie wprowadzające, zadam dwa, czy drukarki różnią się jakością? Mamy obecnie do czynienia z bardzo powszechną uniwersalizacją, normalizacją pewnych no, wyjść, wejść, input, output. Tutaj najlepszym przykładem jest chociażby to, że ostatnio jakieś tam środowiska chyba związane z Komisją Europejską nakazały iPhone'owi, żeby wprowadził to samo wejście ładowania, które mają urządzenia USB-C, najkrócej rzecz ujmując. No i to wszystko zawsze zmierza do normalizacji. Już nie będę wchodził tutaj w wiele przemysłowych jakichś zastosowań i tak dalej, które pamiętam na studiach mieliśmy wałkowane. Dlaczego to samo nie dzieje się z drukarkami? Dlaczego nie ulegają one normalizacji? W sensie nie ma normalizacji pewnych procesów, co by tak naprawdę znacząco podniosło, myślę, że standard tak naprawdę tych urządzeń.
Jest pewna normalizacja, to znaczy są pewne standardy, które byłyby podstawowe, kluczowe. Mamy A4, no mamy, można ich drukować. Mamy również USB, który możemy się podpiąć, ewentualnie możemy się połączyć czy to przez Bluetooth, czy to przez Wi-Fi, ale należy zauważyć, że żaden z tych standardów nie został stworzony bezpośrednio pod drukarki domowe, bo faktycznie istnieje dość duży problem co do standardów takich, które ja bądź ty moglibyśmy wykorzystać, łącząc się z drukarką. I ich raczej nie będzie. Dlaczego? Obecnie rynek drukarek jest zmonopolizowany przez kilku, no oligopolizowany przez kilku dużych dostawców, no ich nazw nie wymienimy, ale znacie je.
Możecie to sprawdzić w najbliższym sklepie, w razie czego nie ma ich wiele więcej. Na całym świecie są właśnie ci dostawcy, ci wytwórcy. Sama technologia jest trudna do wejścia na rynek, ponieważ nie dość, że samo drukowanie samo z siebie jest fizycznie trudne, no to musisz wyprodukować produkt, który sam z siebie jest dość drogi. Wiele drukarek sprzedaje się ze stratą albo ledwo na poziomie zysków, żeby zarabiać dopiero na tonerach. Na całym świecie bardzo trudno jest wejść na ten rynek, o to mi chodzi. Więc jest pewien beton. Do tego drukarki wyginą. Nie jutro, nie pojutrze, ale jest ich coraz mniej. Maile teraz, jak powiem mail, to pewnie pomyślicie o wysłaniu maila przez skrzynkę pocztową, ale taką wirtualną. A nie o tym, że powiedziałem list po angielsku taki fizyczny, który wrzucamy do skrzynki na listy fizycznej. No i są ku temu powody. W zasadzie cały ruch całej biurokratyzacji, wszystko idzie w stronę online. Drukujemy coraz mniej i będziemy drukować coraz mniej. Dlatego nie opłaca się inwestować nowym wytwórcom, nie wiem, Chińczykom czy komukolwiek, żeby wejść na rynek i pokonać konkurencję. Dlatego no, lepiej nie będzie, w tym sensie, że nie znajdzie się nagle ktoś, kto zrobi drukarkę, która idealnie działa. Pewien brak motywacji, pewien brak potrzeby rozwoju, no do tego działają dość dobrze, wystarczająco dobrze. No a do tego używamy bardzo, bardzo różnorodnego sprzętu, bardzo różnych komputerów, z których się łączymy. Czasami z telefonów drukujemy, czasami online. To wszystko jest bardzo różnorodne, a drukarka jest bardzo głupia. No, na sam koniec to jest urządzenie, które ma drukować i najfajniej byłoby jej dostarczyć plik przygotowany konkretnie pod nią, jak coś wydrukować. I bardzo mało który komputer umie to zrobić, więc należy jakoś negocjować i te negocjacje będą inne z każdym komputerem. Strasznie trudno to zaprogramować, strasznie trudno to przygotować, no i stąd te problemy.
No tak, może rzeczywiście tutaj wchodzi dużo składowych, o tym wcześniej szczerze mówiąc sobie nie pomyślałem, chociaż z drugiej strony, no tak naprawdę to nawet jak mówimy tutaj o tym, że przez Bluetooth się łączy, czy przez Wi-Fi, obecnie bardziej chyba popularne, no to mamy często do czynienia po prostu z już normalizacją, czy Wi-Fi Direct, czy właśnie Bluetooth jest znormalizowany, więc tak naprawdę tutaj już sam proces można było jakoś oddzielić. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły tego, jak to jest pewnie rozwiązane, jak to można było rozwiązać i sklasyfikować, żeby nie zamęczać, ale no jednak przemawia do mnie ten argument, szczególnie twój, że nie są na tyle popularne, co na przykład smartfony, drukarki i wychodzą, żeby ktoś się tym zajął i to po prostu znormalizował. Wydaje mi się, że jakby była chęć, to po prostu byśmy mieli sprawne drukarki.
Tak, do tego dochodzi jeszcze jedna kwestia, to znaczy Wraz z rozwojem internetu oraz łatwej wysyłki, to znaczy z Chin raczej dostaniesz przesyłkę, którą chciałeś, a nie paczkę ziemniaków obecnie, 20 lat temu było różnie. Drukarki stają się coraz mniej dochodowe, bo w drukarkach zarabia się, tududum, wszyscy o tym wiedzieli, na tuszach, tonerach, wkładach. Drukarki często, szczególnie te najtańsze, są sprzedawane po stracie. Na stracie nie zarabia na tym wytwórca, może wyjdzie na zero, po to, żeby zachęcić, wiecie, w narkotykach podobno pierwsza dawka jest za darmo, no to w drukarce tak samo. Kup moją drukarkę i potencjalnie będziesz ode mnie kupował tonery, na tonerach zarobię. Czasami tonery potrafią być prawie tak samo drogie jak najtańsza drukarka. Tylko że dzisiaj można kupić podróbki, zamienniki, wersje uzupełniane i tak dalej.
Ale też zabezpieczają się, te nowe drukarki się zabezpieczają i update'y na przykład uniemożliwiają próby tego.
Tak.
Ja miałem do czynienia sam, sorry jeszcze, że ci wejdę, z taką drukarką, która no, <laughs> znaczy, no dobra, przyznam się, czasem zdarza mi się kupić podróbę, no, <laughs> do drukarki, ale miałem do czynienia z nową drukarką, która używała podróbki i w pewnym momencie no, był update drukarki, no to stwierdziłem, pewnie coś zupdate'owali, coś pożytecznego dla mnie. No a okazało się, że update dotyczył przede wszystkim tego, żebym nie używał już tego tuszu, którego używałem i był bardzo tani.
Tak, jak najbardziej. Stąd na przykład częściowo niektórzy wytwórcy idą po tej niektórzy twórcy starają się zachęcić do zakupu przez najniższą cenę i zarabiają na tonerach. No i u nich będzie największa walka o to, żeby nie dało się kupić toneru, bo no, nie oszukujmy się, na tym zarabiają. Chociaż i tak zarabiają mniej niż kiedyś, bo no, łatwiej teraz zamówić zdalnie. Niektórzy są bardziej liberalni w tej kwestii, prędzej zaakceptują to, że sam zamówisz gdzieś podrobiony toner, nawet tak bardzo to nie ścigają. Mają po prostu droższe produkty same z siebie, więc jest to jakaś skala. Ale tak, no zawsze w jakiś sposób będą starali się ścigać podróbki, bo no, to są ich pieniądze.
No tak. Chociaż też zakazane to nie jest i naturalnie.
Sam to używam.
Ewentualnie serwis mógłby się tam przyczepić.
Zachęcam Was do używania podróbek.
<laughs> Tak.
Proszę bardzo.
Ale poczekaj, bo to w sumie nie jest też nawet takim głównym polem dyskusji wokół tego artykułu, bo tam postawiłeś bardzo ciekawą tezę, że drukarki nas śledzą, a właściwie śledzi nas rząd USA, także no brzmi to bardzo, powiedzmy, kontrowersyjnie, czy ciekawie, tak, zależy kto jakie ma, może szurowsko, także Także różnie, różnie to bywa, ale tak naprawdę jest na to bardzo proste uzasadnienie.
Jest na to proste uzasadnienie, powiedziałbym nawet z tym uzasadnieniem miażdżąca większość z Was się zgodzi. W momencie, kiedy pojawiły się drukarki kolorowe, one na początku były w Stanach Zjednoczonych, rząd stanął przed niesamowitą groźbą drukowania pieniędzy, tak? Fizycznie drukowania, nie że jakieś tam luzowanie ilościowe i ekonomia. Fizycznie ktoś kupi drukarkę, kupi lepszy papier, wydrukuje 100-dolarówkę, pójdzie do sklepu, o drugiej w nocy zmęczony kasjer to przyjmie, to nam oszukał sklep, ale również państwo na $100.
No, $100, a później może być pralnia pieniędzy.
Tylko pamiętajmy, że o ile sam z siebie profesjonalne podrabianie pieniędzy istniało i istnieć będzie, to drukarki kolorowe otworzyły tą drogę przed takim Szarym Kowalskim, który no, może spróbować wydrukować tylko $300 i zniknąć, bo jak go złapiesz, tak? Dlatego stanęli przed pewnym problemem, no to co teraz zrobimy? Udało im się dogadać przy mniejszej lub większej chęci firm tworzących drukarki, że drukarki będą drukowały mikrowzór. Żółty mikrowzór, który normalnie nie widać, trzeba do to mieć dobrą lupę albo bardzo, bardzo dobry wzrok, który zachowuje informacje o modelu, konkretnym tym modelu, jak również opisie modelu, dacie, czasami miejscu i pewnych informacjach, które do końca nie wiemy, co to są za informacje wydruku. Tak? Na każdym wydruku mamy ten mikrowzór, nawet jak wytniemy tylko pół kartki, on zawsze będzie się powtarzał. No i kiedy FBI znalazłoby takie podrabiane dolary, byłoby w stanie sprawdzić, że to było na drukarce XYZ, poszliby do sklepu, którego dostał, sklep powie, no to pan Iksiński kupował i wytropią pana Iksińskiego. Oczywiście wszyscy się zgodzimy, że jest to możliwe, że to rozwiązanie daje olbrzymie miejsce na nadużycia ze strony państwa, bo mikrowzór również jest przenoszony za pomocą zdjęć. Da się na podstawie zdjęć oraz skanów wykrywać konkretny mikrowzór. Tym samym wszelkiego rodzaju sygnaliści są w niebezpieczeństwie, bo można ustalić, jaki dokument skopiowali. Równocześnie osoby, które z jakiegoś powodu zechcą, dajmy na to, wydrukować ulotkę, która nie spodoba się państwu, wzywającą do kontrowersyjnych rzeczy społecznych. I ona będzie kolorowa i będą ją rozdawać na mieście. Również mogą już nie być anonimowi, bo państwo dowie się, kto to był. A cała historia jest o tyle ciekawa, że do jeszcze niedawna sam temat był w miarę znany, to znaczy każdy o tym mówił w pewnym gronie, ale był szurstką teorią. Dopiero Frontiers Foundation zrobiło przekrojowe badania drukarek, takie zwykłe, po prostu wzięli lupy i popatrzyli na wydruki. No i okazało się, że tak, wszystkie drukarki drukują ten mikrowzór. No i dzisiaj zakładamy, że wszystkie, wszystkie kolorowe drukarki będą drukowały ten mikrowzór. I tutaj odpowiadając na komentarz jednego z czytelników artykułu, część drukarek będzie blokowało wydruk czarno-biały, jeśli nie będzie kolorowego tuszu, a część nie będzie. Ponieważ na mocy domniemanej umowy, my nie mamy dostępu do tego tekstu umowy między rządem Stanów Zjednoczonych a czy producentami drukarek, dotyczy to wydruków kolorowych, więc jeśli drukujemy czarno-biało, no to oczywiście nie musi być tego mikrowzoru. Natomiast oczywiście część firm może zechcieć samo z siebie, tak, w ramach własnej inicjatywy dodać mikrowzór również na czarno-białym wydruku. No i zgodzicie się chyba ze mną, że gdyby drukarka nie drukowała tylko przy żółtym kolorze, braku żółtego koloru, ale przy braku fioletowego czy innych drukowałaby spoko, no byłoby to trochę podejrzane, więc część drukarek po prostu nie pozwoli Wam wydrukować niczego, jeśli brakuje jakiegokolwiek kolorowego tuszu. No ale to już jest taka ciekawostka.
Mhm. No tak, właściwie to jest temat o tyle ciekawy, że mało osób sobie zdaje się sprawę tak naprawdę, że możemy być śledzeni nawet w tak trywialnej czynności, która wydawało nam się, że nie ma po prostu nawet potrzeby do tego. Tak naprawdę, a z kiedy w ogóle pochodzi ta umowa okresu oczywiście mam na myśli, nie wiem, tej dekady, poprzedniej dekady.
Jest to mniej więcej z rozpowszechnieniem kolorowych drukarek do domów, a również to jest dość ciekawe, bo obecnie jest to stosowane na całym świecie, to znaczy potencjalnie moglibyśmy sobie wyobrazić, że Chiny stwierdzą, a nie będziemy to stosować, bo nie lubimy Stanów, ale nie jest to stosowane we wszystkich drukarkach świata. Ja spotkałem się z informacjami, że w zasadzie lata 80., ale no, pamiętajmy, to jest bardzo płynne. Obecnie musimy założyć, że wszystkie, tak? Jakby jak kupimy drukarkę sprzed 10 lat, to ona <laughs> również będzie miała ten mikrowzór.
Okej, no właściwie tylko to o tyle jest istotne, że generalnie dzisiaj wydaje mi się, że nawet coś takiego nie jest do końca potrzebne. No, w akumulowaniu tak naprawdę, w sensie nie byłaby potrzebne takie rozwiązanie. W akumulowaniu informacji, do akumulowania służą chmury, też dyski twarde i tak dalej, <laughs> więc tak naprawdę no ciężko, nawet jeżeli się skasuje to jakiś plik, to on tam jeszcze tkwi, można go odtworzyć, zanim kilka razy <laughs> nie przepełnimy.
Musimy też pamiętać, że tak jak tą teorią spiskową jeszcze kilka dekad temu był mikrowzór, tak teraz pojawiają się mniej lub bardziej uzasadnione teorie, które stwierdzają, że drukarki podłączone na przykład do Wi-Fi wysyłają informacje o tym, co, bądź kiedy, bądź gdzie drukujesz do swoich producentów, więc pośrednio może do rządu. Są mniej lub bardziej uzasadnione, ale myślę, że warto mieć to na uwadze, tak? To jakby nie zakładam, że drukujecie nielegalne rzeczy, ale to zawsze lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć. Myślę, że takim najprostszym rozwiązaniem, jeśli chcemy mieć pewność, żeby wszystko działało, drukowało, jest kupić drukarkę ciut lepszej jakości, ciut droższą. Jest taka firma na E, tak tyle możemy powiedzieć, ją osobiście polecam, albo na B, ją jeszcze bardziej polecam.
Bardzo nie polecam takiej firmy kanonizowanej, ale jej nikt nie poleca. Nie, no to się wytnie, dobrze. Nie. Może nas pozwą, zobaczymy. Jak spadniemy, no to nas pozwali. Przede wszystkim najtańsza drukarka jest skokiem na to, żebyś kupował drogie tonery, no i musisz to pamiętać. Jeśli będziesz miał kartki nie najgorszej jakości, jeśli twój toner nie będzie podejrzanie tani oraz będziesz drukował w im prostszy sposób, tym większa szansa, że zadziała, czyli no, przez kabel jest większa szansa, niż przez Wi-Fi, mniej rzeczy do zepsucia się. Powinno zadziałać, aktualne sterowniki powinny pomóc. A jeśli masz Linuxa, to naprawdę sprawdź, czy ta drukarka jest wspierana, zanim ją kupisz, bo mówmy się, że miałem kilka bojów, żeby zaczęła działać.
No tak, ale przynajmniej na wolnym oprogramowaniu.
No, oczywiście.
Chwała Tobie. Dzięki wielkie za tą dyskusję. Zachęcamy Was do obejrzenia innych odcinków, zarówno z cyklu, jak i też z innych cyklów. No i co?
A tutaj leży Raspberry Pi, o którym pewnie będzie jeden z kolejnych artykułów bądź podcastów. Jeśli go znacie, to możecie podesłać swoje realizacje, swoje pomysły z nim. A jeśli nie znacie, to jest sposób, żeby mieć serwerownię w własnym domu pod łóżkiem i bardzo ciekawy sposób na stworzenie serwerowni pod łóżkiem albo przeniesienie komputerów na środek Sahary, żeby te dzieci w Afryce, jakkolwiek stereotypowo by to nie brzmiało, mogły mieć lekcje informatyki. Ciekawy, otwarty projekt. O nim będzie w przyszłości.
Tak, a dzisiaj został tylko wyeksponowany pod pokazanie się, że jesteśmy techniczni niby.
Prawda.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie i do usłyszenia następnego razu.
Do usłyszenia.
Cześć.